Świąteczny protokół wystartował, czego emanacją jest wystrój menu z akompaniamentem tematycznej muzyki. Potrwa on cztery tygodnie do siódmego grudnia, przynosząc garść zawartości, którą można było zdobyć już podczas zeszłorocznych świątecznych okazji, ale i część nowych elementów, których wcześniej nie widzieliśmy, a to wszystko oczywiście za dzielne zdobywanie baretek. Co jednak ciekawe, na grafice widocznej w drugim tygodniu wyzwań zapowiadającej szturm X L w tle widać pojazd L A T V Recon w malowaniu będącym nawiązaniem i puszczeniem oczka w stronę Battlefield Hardline. Skin faktycznie istnieje w grze, jak poinformował jeden z dataminerów Pixel, więc być może pojawi się w jakiejś niedługiej perspektywie w konkretnym zestawie. Swoją drogą dwa tysiące czterdziestka dwa okazała się niezłym polem do nawiązań względem poprzednich B F-ów. Broń biała z B F jeden, nawiązania do B F pięć czy B F cztery, teraz jeszcze Hardline, a tak na marginesie ktoś miał niezłe oko, śledząc dokładnie jedną małą losową grafikę, ale ciekawostka dzięki temu zacna. Społeczność zadaje również pytania o możliwy powrót Mikołaja Borysa, który przecież trzy lata temu narobił niezłych kontrowersji w czasie, gdy gra po premierze zmagała się z gigantycznymi kłopotami wizerunkowymi, więc sytuacja zatoczyła ciekawe koło, ale nie zanosi się na razie, aby mogła się zmaterializować. Podobnie jak nie zmaterializował się scenariusz z wypuszczeniem kolejnego mini-karnetu bojowego, zatem informacja z menu wskazuje na to, że te ostatki z DICE jeszcze mają jakiś ostatni rzut przygotowany na nowy rok. Jak wskazywałem, zagadką pozostaje to, czy ta kroplówka nie wygaśnie w momencie rozpoczęcia już oficjalnej kampanii nowego Battlefielda. A propos owego, to Tom Henderson podzielił się nową informacją o powrocie w kolejnym tytule jednej z klasycznych mechanik, tak wiem, samo informowanie o tym to symbol obłędu, a Delta Force oficjalnie wystartowała, dlatego jak obiecałem, nie zmarnuję okazji, żeby podzielić się kilkoma spostrzeżeniami na ten temat. Do tego Redzi podzielili się po długim czasie zwiastunem Wiedźmina cztery, a ja ponownie nie chcąc zmarnować tej sytuacji, mam pewne przemyślenia odnoszące się w tej materii również do sytuacji Battlefielda. Ach, ta kreatywność. Zatem dzisiaj odcinek będzie posiadać sporo wątków, dlatego jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z Battlefielda i nie tylko, to zachęcam do subskrypcji kanału i do zostawienia łapki w górę w walce z algorytmem YouTube'a, który może chociaż na święta nieco popuści lejce. Skoro zwierzęta mogą mówić ludzkim głosem, to algorytmowi może też się udzieli. Tymczasem jednak zaczynajmy. Ja jestem Jachu i po tym przydługim wstępie zapraszam do oglądania. Z czasem przyzwyczailiśmy się, że kolejne Battlefieldy zawierają chociaż te podstawowe mechaniki rozgrywki, które dobrze przyjmowały się w poprzednich tytułach. Stąd niezwykłym rozczarowaniem był moment, w którym spora część z tych funkcji nie znalazła się albo na początku Battlefielda dwa tysiące czterdziestego dwa, albo w ogóle. Jedną z takich opcji było automatyczne wychylanie się za większymi przeszkodami, które od aktualizacji dodającej drugowojenną wariację operacji Metro podczas Battlefestów w Battlefieldzie pięć zostało poszerzone o nieograniczoną możliwość przechylania się w trakcie swobodnego poruszania się żołnierza.
Jak donosi insider Tom Henderson za pośrednictwem platformy Blue Sky, mechanika ta ma powrócić w nadchodzącym tytule, jednak nie wiadomo, czy przyjmie ona formę znaną choćby z Battlefielda jeden oraz cztery, czy tej pogłębionej z Battlefielda pięć. Tak czy inaczej, jeśli to prawda, to jest to pozytywna informacja, zgodna z tym, o czym mówił zresztą Vince Zampella z powrotem do tego, co było brane za pewnik, jeśli chodzi o Battlefielda. Oczywistym jest, że po pierwsze to jedynie nieoficjalna informacja, a po drugie o nikłym znaczeniu w perspektywie całej gry. Jednak nie jest to też tak, że pozostaje całkowicie obojętna, bo pokazuje to jakiś kierunek. Pewnym jest także, że Henderson rozgrywa sobie informacje, które zdobył o nowym Battlefieldzie, dawkując je do ciągłego generowania zainteresowania wokół jego osoby, tak jak zrobił to w artykule o tych największych testach, co dekonstruowałem w jednym z poprzednich materiałów. Nierozwiązanym pozostaje, czy takimi działaniami Henderson działa jako tuba propagandowa z kontrolowanymi wyciekami, czy wręcz przeciwnie, jest solą w oku dla DICE. Bo o ile wypuszczane są informacje jak ta o wychylaniu, czy wcześniej o settingu gry, czy ilości broni, to działa to bardziej na korzyść DICE, skoro są to takie bezpieczne wiadomości, które nie wywołują większych głosów sprzeciwu, studząc potencjalne niepokoje, a wręcz zadowalając. Gorąco i kontrproduktywnie dzieje się natomiast w momencie, gdy padają słowa o największych w historii testach, których nie usłyszeliśmy nawet od Andrew Wilsona, tym samym pokazując, jakoby nie wyciągnięto koniec końców wniosków z prowadzonej retoryki. Kto zatem wie, czy wrześniowa konferencja połączona z wywiadem Zampelli nie była wyjściem naprzód w kierunku właśnie Hendersona. Potwierdzała ona przecież pewne podstawowe informacje o grze, chłodząc także niektóre nastroje, które Henderson rozbudził wcześniej przecież przeciekami, ostatecznie potwierdzonymi przez deweloperów. Tylko że gdy DICE wypuściło pierwsze oficjalne informacje, to Henderson wyjął kolejnego asa z rękawa w postaci bardziej szczegółowych wieści, czym znowu przerzucił piłeczkę na DICE, dorzucając co i rusz to nowe puzelki, jak ten z powrotem wychylania. Wilson co prawda podczas ostatniej konferencji zasygnalizował, że na razie nie podejmuje rękawicy w tym napinaniu się z Hendersonem w kwestii tego, kto ujawni więcej, ale jak dodał, w przeciągu kilku miesięcy E A będzie miało coś do zasygnalizowania fanom Battlefielda. Z wypowiedzi jednego z byłych już deweloperów wiemy, że jedna z map, najprawdopodobniej ta widoczna na pierwszej grafice umiejscowiona na Gibraltarze, jest już gotowa. W dodatku fani do każdej informacji podchodzą z należytą rezerwą, wiedząc, że papier już przed ostatnim tytułem przyjął praktycznie wszystko, a rzeczywistość dobitnie te frazesy zweryfikowała. Zatem kolejnym krokiem studzącym atmosferę byłoby wypuszczenie krótkiego, specjalnie przygotowanego fragmentu rozgrywki, domyślnie właśnie z tej gotowej mapy, który może nie odzwierciedlałby całkowicie stanu gotowości całego tytułu, ale pozwolił zweryfikować słowa, które padły do tej pory, jednocześnie wlewając większy spokój i zaufanie względem narracji, której będziemy świadkami im bliżej do premiery nowego tytułu. Nie musiało to by ujawniać nie wiadomo jakiej gamy szczegółów. Wystarczyłaby sygnalizacja elementów, o których do tej pory mówiono, a w które przez wzgląd na nikły P R nie bardzo się przecież wierzy.
Stąd też przypadek Wiedźmina, o którym wspominałem na początku materiału. Zwiastun otwierający oczywiście pytania o wiele kwestii, ale zarazem ustanawiający fundamenty. Ujawniając protagonistkę, podtrzymując otoczkę zbudowanego klimatu i świata przedstawionego, ale bez konkretnej daty premiery, będąc swoistym symbolem wejścia w okres pełnej produkcji tytułu z bazą, którą ujawniono graczom. W przypadku Battlefielda musiałoby przybrać to formę bliższą naturalnej rozgrywce, bo to, że DICE robi świetne zwiastuny, wiemy wszyscy, ale to tylko forma rozgrywki pozwoliłaby na potwierdzenie powrotu klasycznych zasad, które do tej pory ujawniono wyłącznie na papierze i jednej grafice koncepcyjnej. Nie znaczy to, że mają teraz pokazywać niegotowe segmenty gameplayu, ale przecież odpowiednie ułożenie takiego materiału raczej rozwiązałoby kilka palących problemów, z którymi nadal nowy Battlefield będzie się borykać, jeśli na stole pozostaną nawarstwiające się frustrujące społeczność frazesy o gigantomanii, jakiej to do tej pory rzekomo nie widzieliśmy. Nie trzeba naprawdę dużo na ten moment, aby dyskurs się zmienił, zostawiając tak naprawdę miejsce do spokojnego gotowania produktu, tym bardziej, że na horyzoncie wciąż majaczy ten zapowiadany program testów, owiany jednak tajemnicą co do swojej specyfiki. Zatem zobaczymy, jaką ścieżkę wybrano na ten nowy rok, bo decyzje musiały już raczej zapaść. Zmienić się może jedynie ich charakter czy końcowe wykonanie. Poznaliśmy natomiast końcowe wykonanie Delty Force, której wczesny dostęp okraszony nazwą otwartej bety wystartował piątego grudnia, notując na Steamie świetne wyniki liczby graczy, utrzymujące się wciąż po ponad tygodniu na poziomie około stu tysięcy, z jednocześnie podnoszącym się wskaźnikiem pozytywnych ocen. Tak jak przy okazji poprzednich testów poświęciłem na grę kilka godzin i muszę stwierdzić, że jakoś mocno swojego zdania nie zrewidowałem. Choć przy pierwszym zetknięciu się z tytułem tych kilka miesięcy temu były momenty, gdy gra potrafiła dawać satysfakcję, tak przy poprzednich testach, jak i obecnej becie przeważyła zdecydowanie frustracja. Przez to więcej było takiego ogólnego męczenia się i muszę powiedzieć, że po prostu nie czuję tej gry. Oczywiście to tylko moje wrażenia, które zdecydowanie nie są jakimś wyznacznikiem i nie włączam w to nawet tych gorących dyskusji względem anty-cheata, którego kwestie zostały już zaadresowane, czy S B M M, na temat którego deweloperzy nieco sami sobie zaprzeczają. Podoba mi się system modyfikacji broni, obecność stacji z zaopatrzeniem, możliwość wzywania wsparcia, ciekawe strzelanie, nowa mapa z okopami czy wychylanie się, którego brakuje mi osobiście choćby w dwa tysiące czterdziestej dwójce, dlatego cieszy mnie zapowiedź Hendersona o powrocie tej funkcji w nowym Battlefieldzie. To, na co czekam, to na pewno kampania Black Hawk Down, która na kolejnych zwiastunach wygląda bardzo obiecująco, mogąc jednocześnie namieszać. Aczkolwiek tego samego nie mogę powiedzieć o samym trybie multiplayer, zwłaszcza o trybie Warfare, w jaki głównie grałem. Delta na pewno zagospodaruje swoje miejsce w branży, co pokazują też na razie stałe liczby, ale z tego co widzę nie jest to tym, czego oczekiwało od niej wielu graczy.
Jakichś dużych oczekiwań co prawda nie stawiałem, zwłaszcza w kontekście Battlefielda. Jest to tytuł, który w kilku miejscach oczywiście ma elementy przydatne dla B F A, ale na pewno nie jest to jego odpowiednik. Battlefield to jednak Battlefield mimo swoich znacznych problemów. Ale to dobrze, że taki tytuł jak Delta się pojawił, bo rynek nie lubi pustki, a nawet echo jakiegoś nacisku na DICE może wpłynąć na plus. Jednak wyłącznie gdy odpowiednio adresowane będzie to, nad czym Battlefield powinien się pochylić, a co dalej utrzymywać. Definitywnie nie jest to na pewno jeszcze czas, w którym Battlefield zostanie odsunięty w cień, podobnie jak Call of Duty nie usunęło się w cieniu XDefiant, przynajmniej w dłuższej perspektywie. Oby tylko Battlefield pokazał więcej wyciągniętych lekcji w kwestii tego, co najbardziej irytowało graczy, niż C O D, ale to się jeszcze okaże. Dajcie jednak znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, bo tych kwestii było naprawdę sporo, a w tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do wsparcia kanału oraz na kolejne odcinki. Ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!